W Miejskim Domu Kultury Batory odbył się bal prezydenta Chorzowa. Jest to impreza organizowana w mieście już po raz szósty. Tradycją stało się to, że na balu prezydenta przyznawane są nagrody Chorzowski Przedsiębiorca Roku, które trafiają do właścicieli dobrze prosperujących firm działających na terenie miasta.
Dostrzegamy firmy, które y, mogą być wizytówką miasta. Zależy nam na promowaniu Chorzowa y, na arenie lokalnej albo, albo szerzej. Y, Dlatego staramy się promować firmy, które świadczą usługi albo które mają produkty pozwalające na rozróżnienie tego od innych miast w regionie czy, czy w Polsce.
W tym roku nagrodę Chorzowski Przedsiębiorca Roku otrzymali Michał i Joanna Rutkowscy prowadzący firmę com T V kropka P L, Michał Wróblewski, właściciel kompleksu Sztygarka oraz Jerzy Bębenek, prezes firmy transportowej Transbay.
Dla firmy to jest bardzo duże wyróżnienie, otrzymanie takiej nagrody. Myślę jednak, że ta nagroda nie miałaby miejsca, gdyby nie wspaniali ludzie, z którymi współpracuję, czyli zespół ludzi, profesjonalistów, ludzi oddanych firmie, z którymi mogę tworzyć ComTV. Na pewno taka nagroda mobilizuje do dalszych działań i potwierdza tylko słuszność podejmowanych decyzji, słuszną drogę kiedyś tam wybraną.
Właśnie dzisiaj zorientowałem się, że działamy na naszym rynku chorzowskim już dwadzieścia lat. Czyli dwadzieścia lat z kulturą, dwadzieścia lat z, z kulinariami. I, i jakby no, jest to takie pewne uwieńczenie tych wszystkich działań naszych i aktywności, które przez te dwadzieścia lat staraliśmy się tutaj możliwie najlepiej prowadzić. No i, i, i widać, że, że w ciągu tych dwudziestu lat nie cofamy się, tylko idziemy do przodu. No skoro dalej nas dostrzegają, to tylko się należy z tego cieszyć.
Chorzów jako miasto, jako i władze miasta są bardzo przychylni dla przedsiębiorców. Jest to y, bardzo przyjemnie się y, współpracuje. Nie jest to za duże miasto, więc y, większość się nawzajem znamy. Tym bardziej jest tak integracyjnie, to wszystko pięknie wygląda i jest bardzo miło. Dla mnie jest to uwieńczenie po tych czterdziestu paru latach tej działalności gospodarczej na własny rachunek. Jest to takie uwieńczenie. I się bardzo cieszę i dziękuję wszystkim tym, którzy się do tego przyczynili, żebym takie wyróżnienie otrzymał.
Co roku na balu odbywa się także aukcja charytatywna, z której dochód trafia do chorzowskich fundacji.
Aukcja jest już takim elementem nieodzownym każdego balu, podczas której zbierane środki finansowe, aby wesprzeć organizacje nasze chorzowskie. W tym roku dwie fundacje, Fundacja Afrikła, Fundacja Spektrum Liberi. Co roku bijemy kolejne rekordy i tutaj należy się naprawdę wielkie podziękowania dla wszystkich tych, którzy biorą udział w tych licytacjach i no, po prostu ich serca są na tyle hojne i otwarte, że bardzo mocno nas wspomagają.
Przedmioty wystawione na tegorocznej aukcji charytatywnej zostały zlicytowane za ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych.